Witam piękne czytelniczki i zacnych czytelników. Zapraszam do wysłuchania fragmentów opowiadania Drzwi do czasu, które ukazało się w miesięczniku Twórczość. Zacznę, proszę Państwa, od dedykacji. Dedykuję tę opowieść malarzowi kolumbijskiemu Javierowi Bernal Arevalo, jego żonie i ekipie kręcącej film o malarzu i jego sztuce. Dedykuję go także rezydentom Gdańskiej Fundacji W L cztery, środowisku Mlecznego Piotra. Do napisania tej prozy inspirowały mnie rzeźby Czesława Podleśnego, ważnej postaci w tej grupie. I teraz już wchodzimy w samą opowieść. Zaczynam od momentu, który się nazywa Zimna połowa kwietnia, Mleczny Piotr. Było to jakieś niemiejsce, gorzej niż nigdzie, postindustrialny wygwizdnów. Snułem się pomiędzy żelaznymi widmami rycerzy, szkieletów, robotów i kosmitów, pewnie sam podobny do widma w czarnym, ociekającym wodą płaszczu z kapuzą. Wiało co najmniej szóstką w skali Beauforta, zacinało to kapuśniakiem, to śnieżną krupą. Przypomniało mi się, jak inaczej bywało tu latem. Wzdłuż nadbrzeża śmigały motorówki, potem po latach pojawiły się karykatury korsarskich brygantyn wożące wycieczki. A zawsze martwą Wisłą szły w morze jachty wielu bander. Był czas, gdy w pobliżu huczała robota na budowlanych statkach. Odkryli tamto miejsce stoczniowcy, kiedy nasza filozofująca grupka spotkała się z nimi w latach osiemdziesiątych. Pierwsi przywieźli nas tu elektrycznym wózkiem dwaj starzy spawacze z Wydziału Kadłubowego. Pokazali wszystko. Pustkowie wokół dwóch stojących obok siebie starych budowli. Ceglany duży budynek i stojący nad nim trochę skosem, trochę bokiem, nieczynny żuraw portowy mamucich rozmiarów.
Tu jest Mleczny Piotr, powiedział jeden ze spawaczy. Od tego czasu wiedziałem już, że to nazwa zajazdu dla szyprów o dwusetletniej pamięci, potem gospody z ogródkiem dla gdańskich mieszczan. Dowiedzieliśmy się, że wbudowany z czerwonej cegły wielopiętrowy skład powstał, gdy przyszła cesarska stocznia. Podczas wojny były w nim magazynowane części do wyposażenia łodzi podwodnych budowanych dla hitlerowskiej marynarki. A gdy Polska nastała, gdy zaczęła się seryjna budowa statków dla Sowietów, trzymano w tych pomieszczeniach meble przeznaczone dla tych jednostek. Poniemiecka nazwa miejsca przylgnęła – Mleczny Piotr. Gmach miał taki metraż, taki labirynt korytarzy, schodów, ramp i wind, że gdy wybuchły strajki, konspira stoczniowa chowała tam swoje bibuły, a potem i powielacze. Księdza Popiełuszkę spotkałem w Dębkach, w domu Stefana i Romy Bratkowskich. Palił, milczał, przyglądał się, jak naprawiałem kominek w chatce Bratkowskich. Czułem, że zrobiłby to lepiej, ale nie chciał psuć mi zabawy. A teraz Gdańsk dał księdzu Jerzemu szeroką ulicę prowadzącą wprost do Mlecznego Piotra. To właśnie tędy przywiózł mnie taksówkarz, kiedy skończył się ciepły kwiecień, sztormy przygnały przykrą zimę. Miejsce, zamiast popaść w ruinę, jak tyle innych tajemniczych zakątków Starego Gdańska, przetrwało, wróciło do służby. Fundacja zrobiła tam ośrodek do życia i pracy dla dziesiątki artystów. Tu mieli też miejsce do organizowania wystaw i dyskusji o sztuce. Świetne miejsce, pustkowie na uboczu, o krok od Długiej, centrum Starego Miasta. Zainteresowałem się fundacją dopiero wtedy, gdy Tomek Siewny powiedział mi, że Inga nie jest jej rezydentką, ale ma tam przyjaciół. Teraz umówił się tu ze mną, nie umiałem się wyplątać ze sprawy filmu. Uważał, że moje bezlitosne krytyki i narzekania w jakiś sposób mu pomagają, że kiedy pokaże się ze mną rezydentom fundacji, oni przyłączą się, będą dla niego wsparciem.
A ja wiedziałem, że dla nich nie jestem żadnym autorytetem. Orientowałem się, że oni przede wszystkim pochłonięci są realizacją i promocją swoich projektów. Przyjaźnią się po ludzku, a na polu sztuki są indywidualistami. Mimo pieskiej pogody obiecałem, że przyjadę, bo ciekawili mnie. Były tam malarki, graficzki, rzeźbiarze, a do tego była okazja poznać Urugwajczyka Mauro. Przyjechałem taksówką trochę za wcześnie. Reszta dnia utonęła już w czarnych wodach basenu. Było ciemno, kiedy zdarzyło się nieoczekiwane spotkanie. Wyszli z półmroku, z daleka pobłyskiwań, ludzie z żelaza, jakże inni od wizji Wajdy, pancerne chochoły Podleśnego. Zetknąłem się z tym talentem dawno, przedawno. Było to w Zakopanem, w galerii Dom Doktora, wystawa metalowych widmokształtych proroctw Podleśnego. Chyba był wtedy w cieniu Hasiora, swojego mistrza i przyjaciela. Jeszcze w powszechnej, w powszechnej świadomości sprawa śmieci nie eksplodowała. Po prostu zbierało się złom, a złom zebrany zaczął gadać do wyobraźni. Czesław Podleśny posłuchał tej mowy. Poczuł, że musi odpowiedzieć. Umiał robić w metalu. Powiadali, że uczył się nie tylko u Kenara, ale i u kowali spod Tatr. Może u samego Bronka Cukiera czy Franka Mądrego. Rzeźby Podleśnego pokazały, że spawając, nitując, tnąc i gnąc, kując i latając, można zmusić odrzuconą materię, aby powróciła jako partner sporu. Rzeźbiarz, człowiek ze Śląska, potrafił tak łączyć skrawki blach, okruchy mechanizmów, rury, łańcuchy i przybory kuchenne, że przemawiały patosem i liryką, grozą i humorem, ironią, sarkazmem. Siedziałem wtedy w Zakopanem, widziałem, jak powstają te rzeźby, chwaliłem, coś o nich napisałem. Powyżej cytuję sam siebie. A potem zapomniałem, bom pojechał precz. Zapomniałem, bo świat się mieni tysiącem wcieleń, osacza wirami pośpiechu, piecz piętrzy absurdami polityki. Teraz po dziesięcioleciach, w innej już epoce, pod biczem śnieżnej kaszy w Stoczni Cesarskiej, pchany wiatrem błądziłem wśród nowych dzieł Podleśnego.
Wydawało się, że wymaszerowały z drzwi Mlecznego Piotra, rozpierzchły się po nadbrzeżach stoczniowych basenów, szły na oślep, w wodę z żelazną logiką samozatraty. Stop! Usłyszałem nagle kobiecy głos. Niech pan stoi tam, gdzie stoi. Robię zdjęcie. Błysnął flesz i znowu. Odwróciłem się tam, skąd biło światło. Zobaczyłem drobną postać w białej kurtce puchowej z aparatem. Panna Kerszke? Panna czy nie, gówno to pana obchodzi. Inga Kerszke. Domyśliłem się, że jestem tu po to, aby poznać charakterną, dla której cała ta afera filmowa. Nie wiedziałem, że Tomek Siewny panią zaprosił. To idziemy razem. Dziewczyna podeszła bliżej. Nie idziemy razem. Niech pan powie Siewnemu, że Inga nie chce robić filmu ani o artystach, ani o sztuce, ani o inteligentach. No, co pan stoi? Podprowadzę pana. Szliśmy teraz obok siebie. Kaptur puchówki zasłaniał jej twarz. To jest głupota i fałsz, mówiła, przekrzykując sztorm. Głupio oglądać świat przez skojarzenia i konteksty kulturowe. Guma do życia wielokrotnego użytku. Już z tego powodu, że Vincent fascynował się japońskimi sztychami, nie można zaakceptować słoneczników. Trzeba się żywić tym, co bezludne, surowcem głębin. Albo tym, co wyrzucone i zardzewiałe, odparłem. Stanęliśmy już przed wejściem do Mlecznego Piotra. Podoba się pani ten tłum Podleśnego? Można się od nich uczyć pokory, prawda? Poddają się korozji z pokorą. Nie było odpowiedzi. Nie było nikogo, tylko ciemność i zamieć. Wszedłem i zaraz wpadłem w objęcia Tomka Siewnego. Boże, zmarzł pan, w taką pogodę nie trzeba było przychodzić. Dzwoniłem na Grottgera, ale pan już wyszedł. I już rozpinał mój mokry i zesztywniały płaszcz, rozcierał zgrabiałe dłonie. Tomek grał ratownika z takim rozmachem, że prawie tańczył wokół mnie. Przyłączyły się miłe panie. Jedna z nich była żoną mistrza Podleśnego, druga żoną malarza Mauro.
Zostałem zaproszony do mieszkania Podleśnych w fundacji, rozległego pomieszczenia, którego część służyła kuciu, spawaniu, piłowaniu i innym sposobom obróbki metalu. Chwilę później stała przede mną herbata, podana po góralsku. Tomek wycierał mi włosy ręcznikiem, a ja rozglądałem się, bo tu był także spiętrzony złomem magazyn surowca, galeria wystawowa, kolekcja. Za chwilę do zapachów warsztatowych dołączyły aromaty kulinarne, bo żona Podleśnego i żona Urugwajczyka smażyły placki ziemniaczane. Tomek znikł i za chwilę wrócił z suchymi skarpetami, pożyczonymi od kogoś z rezydentów, aby gość mógł osuszyć stopy. Ledwie się pozbierałem i odetchnąłem, zaczęła się rozmowa. Przedstawiono mi jeszcze kilku artystów i przy plackach gadaliśmy o tym, jak nie, nieuniknione jest to, że jedni dla drugich stajemy się spektaklem. To tylko wtedy, kiedy jedni drugich zamieniamy w towar, upierał się Tomek Siewny. Wtedy, gdy nie potrafimy sprostać konieczności braterstwa. A braterstwa możemy się uczyć od przyrody, od rzek, strumieni, starych drzew, bezinteresownie śpiewających ptaków. Dziękuję bardzo.